Drugim rodzajem bram, który chciałbym omówić w tym odcinku, są bramy garażowe segmentowe. Brama garażowa segmentowa ma to do siebie, że jedzie pod sufit w garażu. Jest zawsze zamontowana od środka. Brama garażowa segmentowa musi mieć odpowiednią ilość miejsca na ścianach, na bokach ścian, po około dziesięć do jedenastu centymetrów na zamontowanie prowadnic, jak również odpowiednią wysokość, jeśli chodzi o nadproże. Nadproże powinno być w granicach około dwadzieścia a dwadzieścia cztery centymetry, z racji tego, że musimy na nim umieścić sprężynę. Jeśli chodzi o grubości panela, to brama segmentowa ma tutaj przewagę nad bramą rolowaną, z racji tego, że grubość tego ocieplenia jest zdecydowanie większa. W ofercie bram segmentowych występują dwa rodzaje panela, czterdzieści milimetrów bądź też sześćdziesiąt milimetrów. Brama segmentowa jedzie pod sufit w garażu i zajmuje nam miejsce u góry. W bramach rolowanych była ta przewaga, że mogliśmy ją zamontować zarówno od środka, jak i na zewnątrz. Jeżeli nie mieliśmy odpowiedniej ilości nadproża w środku, montowaliśmy bądź też montujemy bramę garażową rolowaną na zewnątrz i wówczas problem z tą ilością miejsca, tak jak to występuje czasami w przypadku bramy segmentowej, tam nie występował. Jeśli chodzi o bramy segmentowe, to bramy segmentowe występują zarówno w wersji ręcznej, do podniesienia przy użyciu ręki i występują również z automatyką, czyli sterowaniem na przełącznik bądź też na pilota. Bramy segmentowe są bramami o bardzo szerokiej bazie kolorystycznej. Mamy tutaj zarówno kolory jakieś standardowe, popularne, białe, antracytowe bądź brązowe, jak również kolory drewnopodobne typu złote dęby, winchestery, mahonie, jak również kolory ekstra, mniej typowe i potencjalny klient ma bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną. Jeśli chodzi o bramę garażową segmentową, brama garażowa, a dokładniej jej panele są wypełnione pianką poliuretanową, tak jak wspomniałem wcześniej, o grubości czterdzieści bądź sześćdziesiąt milimetrów i posiadają po swoich zewnętrznych stronach, zarówno na zewnątrz, jak i od środka, blachę stalową. Chodzi o materiał, z jakiego wyprodukowane są bramy garażowe segmentowe. Jest to stal ocynkowana, mówimy o prowadnicach bocznych i jeżeli chodzi o panel, czyli najważniejszy element bramy, to co jeździ nam pod sufit do garażu, jest to panel z blachy stalowej, zarówno na zewnątrz, jak i od środka, a w środku wpuszczona jest pianka poliuretanowa, w zależności od grubości panela czterdzieści milimetrów bądź sześćdziesiąt milimetrów, tej pianki jest mniej bądź więcej. Jeśli chodzi o kwestię rozmiarów, to bramy garażowe segmentowe, standardowe, zarówno typowe, jak i nietypowe, Można wyprodukować do pięciu metrów szerokości. Jeżeli przekraczamy ten wymiar, wówczas również nie ma problemu z ich wyprodukowaniem, aczkolwiek wkraczamy tutaj w bramy garażowe przemysłowe, które są dużo droższe i bardzo często stosowane na obiektach użyteczności publicznych, czyli na halach bądź też magazynach. Jeśli chodzi o kwestię cenową, brama segmentowa jest bramą droższą, brama rolowana jest bramą tańszą. Każda z bram garażowych jest indywidualnie dopasowana do potrzeb naszych klientów. Zarówno bramy rolowane znajdą swoich zwolenników, jak i bramy segmentowe. Każdy temat rozpatrujemy indywidualnie, dopasowując się do preferencji i gustów naszego klienta. I jeśli chodzi o bramy garażowe segmentowe, nie w każdym przypadku, tak jak wspomniałem wcześniej, można je zamontować. Musi być idealnie prosty mur, równy z nadprożem, wytynkowany, odpowiednia ilość miejsca na nadprożu, jak i po bokach. Jeśli tego nadproża nie ma, w przypadku na przykład starszych typów budynków, to wówczas alternatywą bardzo dobrą jakościowo jest brama rolowana. Z cieńszego profila, tańszego, bądź też z profila grubszego, cieplejszego, sztywniejszego i troszkę droższego. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem Ci kwestię odpowiedniego wyboru bram do Twojego garażu. Jeśli potrzebujesz więcej informacji, to link znajdziesz poniżej do kontaktu z nami. Będzie tam nasza strona internetowa. Jeśli potrzebujesz bądź też masz jakieś wątpliwości związane z wyborem odpowiedniej bramy garażowej, zachęcamy do kontaktu. Z pewnością nasz dział handlowy w pełni dopasuje bramę potrzebną i dopasowaną bezpośrednio do Ciebie. Zapraszamy.